Siemanko, z tej strony Przemek i zauważyłem, że lubicie oglądać, jak dzieci reagują na trafienie legendy w Brawl Stars, bo ostatni odcinek był bardzo chętnie oglądany. Dlatego przyszedł czas na drugą część filmu 5 szalonych reakcji dzieci na trafienie legendy w Brawl Stars. I jak w każdym odcinku możecie wygrać 1000 fałdolców lub megaboxa do Brawl Stars. Wystarczy, że zostawisz suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem, napiszesz w komentarzu, jaka jest twoja ulubiona gra i dlaczego, oraz zostawisz followa na moim Instagramie, bo tam pojawią się wyniki, także koniecznie musisz to zrobić, wpadnij na mojego Instagrama i zaobserwuj. Jedziemy z tym śledziem.
Partnerem filmu jest FootballTeam.pl, darmowa gra przeglądarkowa w formie menedżera piłkarskiego. Codziennie czeka na Ciebie dawka emocji w piłkarskich ligach internetowych. Dołącz do nas. Załóż swój klub, ulepszaj stadion, zbierz graczy, wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj lepsze przedmioty, otwierając paczki, ulepszając je, handluj nimi i zostań najlepszym. Rejestrując się z linku w opisie, dostajesz bonus w postaci 200 punktów energii na start.
Uwaga! Ten film może być nieodpowiedni dla niektórych widzów. Ma on na celu ukazanie niewłaściwego odbioru gier komputerowych przez ludzi. Gry mają zapewniać nam zabawę i nie powinniśmy brać przykładu z przedstawionych osób. Film nie ma na celu promowania przemocy i wyśmiewania przedstawionych osób.
Zaczynamy od naprawdę kozackiej reakcji jednego z moich widzów, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Miał on spore szczęście, bo trafił kruka w pierwszej skrzynce i to wywołało u niego naprawdę potężną euforię radości.
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? O, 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 sorry. Ja pier... O kur... O, imię... O kurde. O. Dzięki. Dzięki. O Jezu. Dziękuję. Dziękuję. Naprawdę. I love you game. O Jezu. O Jezu. Najlepszy dzień w Brawl Stars in my life.
Pamiętajcie, że jeżeli macie podobne reakcje na trafienie legendy w Brawl Stars, to wysyłajcie mi je w prywatnej wiadomości na Instagramie. Link macie w opisie, a my przechodzimy do punktu drugiego dzisiejszego odcinka. Kolejne nagranie, ale tym razem od mojej widzki, której udało się trafić legendarnego Spike'a. Naprawdę jej reakcja jest mega i musicie to zobaczyć.
Piotrek, wiesz, co ty właśnie zrobiłeś?
Piotrek właśnie trafił ci kozacką postać. I co wy na to? Tak cieszącej się dziewczyny dawno nie widziałem. Naprawdę cieszę się twoim szczęściem i gratuluję trafienia Spike'a. Mówi się, że mężczyźni to są ciągle duże dzieci. I wiecie co? Po zobaczeniu tego nagrania zgadzam się w 100%. Okazuje się, że Brawl Stars to nie tylko gra dla dzieci, nawet trochę w cudzysłowie więksi chłopcy potrafią cieszyć się z trafienia legendy jak małe dzieci. Krzykom i radości, jak widzicie, nie było końca. A ogólnie to, jeżeli oglądasz mnie pierwszy raz i nie zostawiłeś jeszcze suba, to czym prędzej to zmień i zasubskrybuj mój kanał, bo razem lecimy po 320 tysięcy. Z całego serca wam dziękuję. Jednak czasami trafienie nawet rzadkiego skina może wzbudzić prawdziwe zaskoczenie. Dzieciak, którego za moment zobaczycie, zaczął tak głośno piszczeć, że aż musiałem przyciszyć wam jego reakcję.
Oh! What? What? Ah! I got car! First box! Oh, hot! Hot!
Naprawdę zwariowane. A czy wasza reakcja na trafienie rzadkiego skina byłaby taka sama jak tego chłopca? Czy też byście się tak mocno ucieszyli? Dajcie znać w komentarzach. I na koniec kolejna mega kozacka reakcja naszej koleżanki z punktu drugiego. Okazało się, że ma ona niebywałe szczęście, ponieważ potem udało jej się jeszcze trafić Leona. Ta dziewczyna chyba na serio jest w czepku urodzona. Mieć takie szczęście i trafić dwa mega postacie to naprawdę szacun i duży wyczyn. A czy wam, moi drodzy, udało się kiedyś trafić dwa mega brawlery pod rząd? Dajcie znać w komentarzach, koniecznie. Jeżeli chcesz zobaczyć kolejną część odcinka, to napisz to w komentarzu, a także pamiętaj o zostawieniu lajka oraz suba. Wpadaj także na mój fanpage, grupę PBG_TEAM oraz na mojego Instagrama. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, mordeczki. Cześć!